Cześć! Kiedy byłem małym chłopcem, marzyłem o tym, żeby zostać profesjonalnym graczem StarCrafta. Rzeczywistość jednak dość szybko zweryfikowała moje umiejętności, bo nigdy nie udało mi się wyskoczyć powyżej diamentowej ligi. Drugą w kolejności rzeczą, która mogła w jakiś sposób otrzeć łzy rozpaczy spod moich oczu, było komentowanie StarCraftowych pojedynków. No i tutaj też niestety nigdy nie rozwinąłem skrzydeł, ba, nawet nie opuściłem gniazda. Ale nie wszystko stracone. Okazuje się, że nawet po wielu latach marzenia mogą się spełnić. A moje postanowiła spełnić katowicka firma DAGMA Bezpieczeństwo IT, dystrybutor produktów marki ESET na polskim rynku. Zaproponowali oni, abym skomentował walkę dobra ze złem w cyberprzestrzeni, więc jak sami widzicie, nie mogłem odmówić, bo taka okazja może się już nie powtórzyć. Są oni również partnerem i sponsorem dzisiejszego odcinka, a scenariusz, który zobaczycie, ma kilka możliwych zakończeń. Powiemy sobie też coś o oprogramowaniu ransomware oraz sposobach ochrony przed nim. A więc, nie przedłużając już, zapraszam. Po jednej stronie całego tego zamieszania mamy atakującego, który, opierając się na wszelkich stereotypach, podświetlony został na czerwono. Wiem, oryginalnie, nie musicie gratulować kreatywności. Jego dzisiejszym zadaniem będzie włamać się do systemu naszej ofiary i zaszyfrować wszystkie znajdujące się w nim pliki. Nasz obrońca będzie próbował na ten atak zareagować i zminimalizować ewentualne straty. Jej kolorem, dla odmiany, został piękny odcień głębokiego błękitu. Skoro więc przedstawienie bohaterów mamy za sobą, nie pozostaje nam nic innego jak zaczynać. Do ataku! Atakujący uruchamia Metasploita. Co to takiego? To bardzo popularny kombajn do obchodzenia zabezpieczeń po systemach. Ułatwia on proces przeprowadzania testów penetracyjnych i do tego zresztą został stworzony, ale można go oczywiście wykorzystać też do niecnych celów. Na drugiej konsoli, tej na dole, widzimy, że atakujący uruchomił serwer HTTP. To pewnie za jego właśnie pomocą będzie chciał przesłać coś na maszynę należącą do ofiary. Na konsoli górnej atakujący przeprowadza konfigurację Metasploita. Zaczyna od odpowiedniego interfejsu sieciowego oraz portu, na którym będzie on nasłuchiwał nadchodzących połączeń. Wybrał on port 53, co jest bardzo sprytnym posunięciem. Dlaczego? Bo to port, na którym nasłuchują również serwery DNS służące do tłumaczenia słownie zapisywanych domen na cyferki adresów IP. Pewnie atakujący liczy na to, że w gąszczu różnych innych połączeń ciężko będzie w logach systemowych wyśledzić jakieś połączenie o niecnych zamiarach. No, bo będzie to po prostu igła w stogu siana. Atakujący uruchamia nasłuchiwanie poleceniem run i od tej pory jego maszyna już nasłuchuje w oczekiwaniu na nadchodzące połączenie. Ale dlaczego w ten sposób?
Wykorzystanie połączenia zwrotnego w taki sposób, że to ofiara inicjuje je sama, oczywiście za pomocą jakiejś sztuczki, to dość częsta praktyka. Historycznie systemy bezpieczeństwa całkiem nieźle przeciwdziałały dostaniu się kogoś spoza bezpiecznej sieci do jej wnętrza. Jednak zdecydowanie trudniej było im przeciwdziałać takim, które nawiązywane były z wewnątrz tej bezpiecznej sieci w firmie na zewnątrz niej. No bo nie jest łatwo odróżnić to po prostu od jakiegoś zwykłego otwarcia jakiejś niewinnej strony internetowej. Dlatego też właśnie atakujący zapewne będzie liczył na to, że uda mu się nawiązać połączenie bezpośrednio z komputera ofiary do swojej maszyny, z której przeprowadza atak. Próbuje wykorzystać do tego wiadomość mailową. Atakujący korzysta z polecenia send email, gdzie dzięki odpowiednim przełącznikom ustawia nadawcę, a następnie wpisuje treść wiadomości. Jak widzicie, stara się być dość sprytny i wykorzystać podstęp. Podaje się więc za bank, oczywiście zamazujemy tutaj jaki, bo to tylko przykład, a ja nie chcę w emocjach czekać na pozew. Przy okazji, zupełnym przypadkiem, pozdrawiam całą załogę tego banku, jesteście spoko, jakbym gdzieś przeoczył zamazanie, to proszę nie nasyłajcie na mnie sfory prawników. Dzięki z góry. No ale wróćmy do wiadomości. Atakujący, aby brzmieć wiarygodnie i zachęcić ofiarę do uruchomienia załącznika, informuje, kłamczuszek jeden, że to wykaz transakcji, a hasłem do archiwum jest numer PESEL odbiorcy wiadomości. To też całkiem sprytny zabieg. Intuicyjnie może nam się wydawać, że PESEL to jakieś sekrety. Jednak nic bardziej mylnego. Takie ataki często przeprowadzane są w efekcie uzyskania dostępu do danych osobowych ofiary. Na przykład nieistniejącego Andrzeja Jerzyny, którego to właśnie dziś wzięto na celownik. Z różnych wycieków danych osobowych i nie tylko, można pozbierać szczątkowe informacje o osobie i dzięki temu dowiedzieć się właśnie, jaki jest jej PESEL, mail, imię, nazwisko, czy w jakim banku ma swoje konto. No i w przypadku pana Andrzeja atakujący kilka rzeczy ewidentnie o nim wie. Między innymi z jakiego banku korzysta. Choć to równie dobrze może być zgadywanka. No dobra, ale co dzieje się na komputerze odbiorcy tej wiadomości? Cóż, dzieje się to, co niestety dzieje się bardzo często i może zdarzyć się w każdej firmie, ale też w każdym domu. Ofiara dostaje maila. O, bank wysłał do mnie zestawienie operacji. Zobaczmy. I zapisany plik trafia na pulpit. Do jego otwarcia potrzebny jest PESEL, który zostaje podany i archiwum zostaje rozpakowane. Ofiara z ciekawością uruchamia plik i widzi, że w jego środku znajdują się jakieś operacje. No i to jest moment, w którym jest już za późno. Powróćmy więc do atakującego i zobaczmy, co stało się po jego stronie.
Jak widzimy, otwarcie złośliwego dokumentu Worda spowodowało dwie rzeczy. Po pierwsze, w dolnej konsoli widzimy, że nawiązane zostało połączenie do zasobu shell.dat. Znając życie, wykorzystano do tego jakieś ukryte w dokumencie makro. Ten shell.dat to po prostu plik, tak zwany payload, po uruchomieniu którego komputer pana Andrzeja sam odezwie się do atakującego. No i na górnej konsoli zobaczyć można właśnie to. Komputer ofiary nawiązał połączenie bezpośrednio do komputera atakującego. W ten sposób udało się uzyskać atakującemu tak zwany reverse shell, a po naszemu będzie to zdalne połączenie do powłoki systemu komputera ofiary. Dzięki niemu atakujący może ze swojej maszyny wydawać polecenia, które zostaną następnie wykonane na komputerze ofiary. Atakujący postanawia sprawdzić, czy wszystko działa tak, jak założył, wydając komendę dir, aby sprawdzić, w jakim katalogu w systemie ofiary się znajduje i co w nim ciekawego jest. No i widać zawartość katalogu, w którym rozpakowano ten nieszczęsny załącznik, a więc połączenie działa. Atakujący chowa je na chwilę w tło, aby kontynuować swój niecny plan. Uruchamia moduł Metasploita o nazwie Autoroute. To takie typowe narzędzie do pivotowania po uzyskaniu wstępnego dostępu do jakiejś sieci. Warto zacząć od rekonesansu, co atakujący oczywiście robi. Będzie sprawdzał, co jeszcze ciekawego w tej sieci może znaleźć i co jeszcze można by wykorzystać, aby osiągnąć jakieś korzyści. W tym celu musi przekierować ruch do sieci lokalnej ofiary i Autoroute mu w tym pomoże. Atakujący powraca do połączenia, które wcześniej schował w tło. Po co to robi? Uruchamia komendę ipconfig, która pokaże mu adresację sieciową komputera ofiary. Ta informacja na razie mu wystarczy, więc ponownie chowa sesję w tło. Następnie konfiguruje sieć na swojej zdalnej sesji na wzór tego, co podejrzał u pana Andrzeja. Poleceniem route sprawdza następnie, czy ścieżka została odpowiednio dodana w systemie atakującego. Jak widać, wszystko na pierwszy rzut oka wygląda poprawnie. Następnie atakujący uruchamia za pomocą odpowiedniej komendy serwer SOCKS proxy. Co to takiego? To taki pośrednik, z pomocą którego można w łatwy sposób przekazać coś z jednej sieci do drugiej. Dzięki temu robota atakującego jest znacznie prostsza, bo nie musi pojedynczo każdej aplikacji wskazywać, jak ma się do sieci ofiary dostać. Zamiast tego konfiguruje to raz i mówi wszystkim aplikacjom, by korzystały z tego serwera proxy, dzięki czemu ma z tym po prostu święty spokój. Na górnej konsoli atakujący uruchamia bezpośrednio na maszynie pana Andrzeja polecenie ARP. Po co? W ten sposób może podejrzeć listę urządzeń sieciowych, z którymi komputer ofiary się komunikował.
Dzięki temu nie musi skanować całej szerokiej sieci, która potencjalnie ma nawet 254 wolne adresy w widocznej tu konfiguracji. Zresztą skanując wszystko bardzo szeroko, narażałby się potencjalnie na wykrycie przez różne czujki, które mogłyby zaalarmować obrońców. A tak kopiuje tylko te kilka widocznych adresów prosto do pliku tekstowego hosty.txt, aby użyć tej listy później. Następnie atakujący uruchamia polecenie nmap. To taki skaner sieciowy, który służy do tego, aby sprawdzić, jakie usługi na jakich portach udostępnione są na skanowanych urządzeniach. Właśnie tutaj przyda mu się wspomniana wcześniej lista adresów IP, z którymi komputer pana Andrzeja nawiązywał jakieś połączenia. Rozszyfrujmy szybko, jakich przełączników użył atakujący, aby komenda zrobiła dokładnie to, czego oczekuje. Minus ST nakazuje próbę nawiązywania połączeń, a nie tylko wysyłanie zapytań SYN. Minus top ports ogranicza liczbę skanowanych portów do 7 najpopularniejszych, aby nie robić bałaganu i nie wywoływać zbytnio podejrzeń. Zbytnio. Minus IL podaje nazwę pliku, w którym znajduje się lista adresów do przeskanowania. W naszym wypadku jest to ten plik hosty.txt. Minus N nakazuje nie odpytywać serwerów DNS, co może znacznie skrócić czas skanowania. Minus PN to no ping, gdzie zmuszamy narzędzie do sprawdzenia, czy dane urządzenie z listy jest uruchomione poprzez wysłanie do niego pinga. Dzięki temu, jeżeli ktoś zablokował odpowiedzi na nie na swoim firewallu, to nie będzie to spowalniać skanowania. A minus T5 każe się pospieszyć, odpytując hosty z szaloną częstotliwością. Normalnie byłoby to bardzo złym pomysłem, ponieważ bylibyśmy w stanie w ten sposób nie tylko zapchać całe połączenie, ale też łatwo nas zauważyć. Dzisiaj jednak atakujący skorzysta z tej opcji, żeby wszystko poszło nieco sprawniej. No i możemy teraz też wykorzystać magię YouTube'a. Nmap zakończył swoją pracę i naszym oczom ukazują się wyniki skanowania. Na wszystkich zeskanowanych hostach widzimy, że działają serwery www. Tak na porcie 80 nieszyfrowane, jak i na 443 po HTTPS-ie, czyli szyfrowane. Na jednym uruchomiony jest serwer SSH, czyli zdalnego terminala, a na dwóch serwery RDP, czyli Remote Desktop Protocol, zdalnego pulpitu. Za ich pomocą można uzyskać zdalny dostęp do maszyny. Posiadając tę wiedzę, atakujący wybierze, który system zaatakować jako następny. Aby uzyskać ten dostęp, postanawia skorzystać z Hydry. Co to takiego? To narzędzie, które wykonuje ataki brute force, a więc takie, w których automatycznie, niejako na siłę, sprawdza popularne kombinacje loginów i haseł, licząc na łut szczęścia, że je odgadnie. W tym przypadku atakujący wykorzystuje listę 500 najpopularniejszych haseł, złej jakości oczywiście, z nadzieją, że dostępy nie są dobrze chronione.
Tak nawiasem mówiąc, dobrym sposobem automatycznego odparcia tego rodzaju ataków jest wprowadzenie odpowiednich prostych zabezpieczeń w rodzaju rate limitingu. To sprawi, że po wpisaniu kilkukrotnie błędnych poświadczeń atakujący musiałby odczekać dłuższą chwilę przed przeprowadzeniem kolejnej próby, czyniąc ten atak totalnie nieskutecznym. Ale my skorzystamy tutaj znowu z magii YouTube'a, przenosząc się nieco w czasie do przodu, aby was nie zanudzić, drodzy widzowie. To, co widzicie na ekranie, to wynik działania Hydry. Atakującemu udało się poznać hasło do zdalnego pulpitu. Loginem jest, a jak, administrator, a hasło to niby trudna do odgadnięcia wariacja na temat słowa password. No ale trudna niestety tylko na pozór. Odgadnięcie jej zajęło Hydrze zaledwie kilka chwil, a więc, cytując klasyka, no tak średnio bym powiedział. Znając login i hasło do usługi zdalnego pulpitu, atakujący może podjąć próbę zdalnego podłączenia się do niego. Uruchamia więc aplikację do RDP, korzystając z proxy chains, a więc tak, aby połączenie przekierowane było przez przejęty już komputer naszego pana Andrzeja. Po chwili naszym oczom ukazuje się pulpit kolejnej maszyny, do której atakujący uzyskał dostęp. Uruchamia więc terminal i bezpośrednio z pięknego adresu złyserwer.pl pobiera plik o jakże tajemniczej nazwie ransomware.exe. Ciekawe, co to takiego może być. Ale spokojnie, lokalnie zainstalowane oprogramowanie antywirusowe firmy ESET zablokowało to zagrożenie. Atakujący jednak nie poddaje się. Pobiera inne narzędzie o jeszcze bardziej tajemniczej nazwie safetool.exe. Po jego uruchomieniu pojawia się typowy ekran, który zatrzymuje akcję serca u ofiar ataków ransomware, informujący o zaszyfrowaniu plików. Ale dlaczego to zagrożenie nie zostało wykryte przez oprogramowanie antywirusowe? Cóż, drodzy widzowie, to właśnie nieco fabularyzowany fragment tej opowieści, mający za zadanie konkurować nawet z trudnymi sprawami. Aby pokazać, jak to wszystko może wyglądać w najczarniejszym scenariuszu, obrońca musiał nieco się napocić, instalując dość archaiczną bazę zagrożeń dla oprogramowania antywirusowego. Leciwe moduły i bazy sygnatur po prostu nie znały jeszcze tego zagrożenia. Warto więc w tym miejscu wspomnieć, że producenci stale aktualizują swoje oprogramowanie, dodając moduły sztucznej inteligencji, analizy behawioralnej czy też heurystyki, abyśmy mogli spać spokojnie. Tak samo ważnym jest aktualizowanie swojego systemu operacyjnego na bieżąco. No ale koniec dygresji. Wróćmy do akcji. Tym razem po stronie obrońcy. Obrońca zauważył, że dzieje się coś złego i postanowił połączyć się ze zdalnym pulpitem do zaszyfrowanej maszyny. Od razu widzi informację o okupie, więc nie potrzebuje już porannej kawy ani codziennej dawki energetyków. Przychodzi więc do panelu zarządzania EDR, który nazywa się Protect and Inspect. Ale czym w ogóle jest EDR?
To skrót od Endpoint Detection and Response i chodzi o taką grupę oprogramowania, której zadaniem jest chronienie organizacji przed różnymi zagrożeniami. Monitoruje ona stale urządzenia końcowe, czyli głównie komputery, laptopy czy telefony jej pracowników, aby przeciwdziałać złośliwemu oprogramowaniu, które potencjalnie może sparaliżować działanie całej firmy. Obrońca sprawdza więc, jakie detekcje aktualnie wyświetlają mu się w panelu. Wybiera te świecące na czerwono, bo pewnie już dojrzały niczym jabłuszka, albo po prostu są najważniejsze. Co widać na ekranie? Aplikacja SafeTool została uznana za szkodliwą. Wywołała ona kilka alarmów związanych z niepożądanymi działaniami po stronie systemu operacyjnego. Patrząc właśnie na te działania, została sklasyfikowana jako file coder, czyli aplikacja, która szyfruje po kolei wszystko to, co mamy na dysku. Widać tu na przykład informację o pliku stworzonym w folderze tymczasowym, którego rozszerzenie zostało następnie zmienione na .blocked. Oprogramowanie szyfrujące ransomware często zachowuje się właśnie w taki sposób. Dodatkowo widzimy, że zaszyfrowany został plik canary, czyli kanarek. O co chodzi? Nazwa bierze się od tego, w jaki sposób górnicy dawno, dawno temu sprawdzali poziom metanu w chodniku górniczym. Brali kanarka w klatce, jak kanarek żył, metanu nie było. Jak kanarek padał, to trzeba było szybko uciekać. Często antywirusy czy EDR-y umieszczają w naszym systemie takie pliki kanarki, jakieś prezentacje, zdjęcia, dokumenty i inne takie i uważnie kontrolują, co się z nimi dzieje. Jeżeli jakiś program nagle je zmienia, czego użytkownik w normalnych warunkach raczej nie robi, to dość wyraźny sygnał, że mamy do czynienia właśnie z ransomwarem. EDR zauważył też inne nietypowe zachowania. Widać na przykład próbę pobrania pliku ransomware.exe ze złego serwera, zresztą została ona zablokowana. Widać też pobranie z wykorzystaniem curla drugiego narzędzia. Obrońca postanawia zabić ten proces, aby przerwać atakującemu dostęp do systemów. Obrońca loguje się też na maszynę, która w drugiej kolejności padła celem ataku. Widzi, że ekran został już odblokowany. Widzi też komendy, które wykonywał atakujący. Na szczęście został on już odcięty od sieci, ale to nie koniec. Teraz trzeba dokładnie sprawdzić, co on takiego nabroił. Obrońca wraca do konsoli EDR, aby sprawdzić poprzednie alarmy, które mogą pokazać, co było przyczyną włamania. Widać, że uruchomiono plik z pakietu Office, konkretnie Worda, i otwarto plik z rozszerzeniem .docm, co jasno sugeruje, że zawierał on jakieś makro. Dalej widzimy, co właściwie to makro robiło. Uruchomiony został kolejny proces, komenda PowerShella. Ta ściana znaków to tak naprawdę zakodowana z wykorzystaniem Base64 komenda. To bardzo prosta technika, dzięki której dla ludzkiego oka wygląda to jak czarna magia. Istnieją jednak narzędzia pozwalające to w łatwy sposób zdekodować. Na liście zagrożeń są też Inne detekcje związane z PowerShellem. Po kliknięciu w kolejne z nich możemy zobaczyć zdekodowaną komendę, która wcześniej była nieczytelna. Dzięki temu możemy zobaczyć, co atakujący robił, myszkując po systemach obrońcy. Pozwala to poszukać podobnych wzorców na innych urządzeniach pod naszą kontrolą, aby wykluczyć lub potwierdzić, że one też zostały przejęte. Następną rzeczą, którą możemy zobaczyć na liście zagrożeń, jest pobranie przez atakującego z wykorzystaniem narzędzia certutil.exe pliku shell.dll, który następnie został uruchomiony za pomocą rundll-a. Dzięki temu możemy odnaleźć tę bibliotekę na dysku, a następnie sprawdzić, co ona takiego mogła napsocić. Cały łańcuch ataku mamy podany jak na tacy. Dzięki tej analizie obrońca wie już, że sesja zdalnego pulpitu nie była miejscem, przez które atakujący uzyskał dostęp do wewnętrznych systemów. Całe to drzewo wskazuje jasno na to, że historia rozpoczęła się od uruchomienia zainfekowanego pliku Worda, a komputer pana Andrzeja był jedynie narzędziem na drodze do celu. W związku z tym obrońca zabija kolejno procesy uruchomione przez atakującego. Widzimy m.in. zabicie procesu uruchomionego przez rundll-a, który pozwolił atakującemu na uzyskanie zdalnego dostępu do konsoli na komputerze pana Andrzeja. To zabicie procesu powoduje natychmiastowe rozłączenie atakującego. Cóż, atak został powstrzymany. Na szczęście. Tym razem. Pora więc na kawusie i chwilę odpoczynku. Ale to wcale nie musiało się tak skończyć. Zobaczmy, co mogłoby się wydarzyć, gdyby systemy tej organizacji nie posiadały żadnej ochrony. Przeniesiemy się w tym celu do momentu otwarcia tego felernego załącznika przez naszą ofiarę. Jak poprzednio, atakujący uzyskuje zdalny dostęp do maszyny pana Andrzeja poprzez reverse shella. Przesyła na nią plik cryptor.ps1, który zapewne jest skryptem mającym za zadanie zaszyfrowanie wszystkich plików. Atakujący sprawdza zawartość katalogu, w którym się znajduje, a następnie uruchamia szyfrator. Co się wtedy dzieje? Ano plik o nazwie ważne dane, który na pewno zawierał jakieś antyczne memy, zmienił swoje rozszerzenie na .crypted. Nie ma odwrotu. Został on zaszyfrowany i miejmy nadzieję, że przy okazji jego zawartość nie wpadła w ręce atakującego. To jeden z powodów, dlaczego tak ważne jest regularne robienie kopii bezpieczeństwa swoich danych. To też dobre miejsce, aby w końcu przyznać się Wam, drodzy widzowie, do pewnej rzeczy. W trakcie przygotowywania tego materiału musieliśmy wyłączyć niektóre funkcje dbające automatycznie o nasze bezpieczeństwo. Zobaczcie więc, co się stanie, jeśli tego nie zrobimy.
Tu znowu korzystając z magii YouTube'a przenieśliśmy się w czasie do momentu otrzymania przez pana Andrzeja podejrzanego maila na skrzynkę pocztową. Pan Andrzej zapisuje zawarty w nim załącznik na pulpicie, wypakowuje go wpisując wymagany numer PESEL i po otwarciu folder okazuje się, że jest pusty. Szkodliwy plik został od razu usunięty. I właśnie takiego zakończenia każdej potencjalnie groźnej historii wam wszystkim życzę. Co robić i jak żyć? Popularność złośliwego oprogramowania, w tym tego szyfrującego nasze pliki, czyli ransomware, jest olbrzymia. I wcale nie wygląda na to, żeby miało się to zmienić. Trąbią wszyscy o tym na prawo, jak i na lewo, co jest słuszne. Warto korzystać z różnych form ochrony swoich danych i jedne z nich po prostu radzą sobie lepiej od innych. Ja ze swojej strony polecam Wam ochronę końcówek klienckich w Waszych organizacjach i to niezależnie od producenta tego rodzaju oprogramowania. Każde rozwiązanie będzie lepsze niż jeden z dzisiejszych alternatywnych scenariuszy, gdzie zaszyfrowaniu uległy dane na komputerze, ponieważ nie macie przed tym żadnej ochrony i budzicie się z ręką głęboko w nocniku. No i niezależnie od tego, jak dobrze wydaje wam się, że jesteście chronieni, to nie zapominajcie o regularnym wykonywaniu kopii bezpieczeństwa swoich danych. I to stosując się do odpowiednich zaleceń. Jakich? Zrobiłem o tym materiał, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się nieco więcej, to serdecznie go polecam. Dziękuję serdecznie firmie DAGMA Bezpieczeństwo IT, nie tylko za zostanie patronem tego odcinka, ale również za wsparcie w przygotowaniu historii, która przecież na co dzień niestety dotyka wiele firm. I to już wszystko na dziś. Tymczasem dziękuję za waszą uwagę i do zobaczenia.